Siemaneczko! Dziś zareklamuję wam bardzo fajny serw. Ym, nawet macie tutaj Epic E Q na start. Ym, bo macie tutaj kit V I P, ym, item na gildię to łatwo nawet, no, łatwo z, no, sorry, że się tam, łatwo zdobyć. Y, tutaj craftingi, no, y, Ender Chest to, to mm, pomaga, Cobble X, nie, sorry, się pisze. Sorry, ja nie widzę, bo tutaj na czacie mam te napisy. Nie, chyba nie ma jeszcze tego moda, okej. Stoniarka. O, oczywiście tak, prawie na wszystkich serwach tak jest. Dobra, tutaj mamy losowe typy. Yy, zobaczmy dookoła, nie ma gildii. Jakby była, to by to poszliśmy, nie ma. Dobra. Idziemy na spawn. O, i najlepsze jest to, że nie trzeba czekać. Yy, nie trzeba czekać, no, aż na przykład pięć sekund albo coś. Tutaj macie kowadła. Nie, no to jest, to jest po prostu taki serwer, że no fajny. Ma, macie wszystkie najlepsze itemy. W ogóle fajny, a, a czekaj, no, mają warty? Nie, dobra. No ja, no. Taki, na takich serwerach, gdzie takie bardziej, no. Ja, ja tak uważam, że jak masz, jak macie skrypty, to, to lepiej nie, nie mieć dostępu do wartu, że skrypty, pomoc. Yy, o, aha, jeszcze tutaj jest komenda V I P. Yy, V I P posiada kit V I P, komendę heal, yy, repair, koszt cztery złote, no tanio nawet. Yy, I zapraszamy do zakupu, okej, ale V I P jest tutaj tak strasznie, chyba nie. Ym, dobra. Ym, wszyscy to spamią, ile mają widzów, bo muszę tam nagrać. No dobra, co by jeszcze tutaj? Aha, jeszcze nie czytałem. To już, to już było, nie? Aha, i tutaj macie stronę, jak wszyscy. Informacje o randze i ty sto widzów oraz reklama. Kurde, nie wiem. Nie wiem, czy dostanę, bo ja mam mniej trochę, pięćdziesiąt osiem, nie? Ym, co to jest? Ja tylko myślałam, że koty. Aha! I pewnie myślicie, czemu ja taki dziwny tekstur pack, no bo ja go sam robiłem. Ym, no dobra. Tutaj macie jedzenie. No nie wiem, chyba już nic nie ma do pokazania, to ja się żegnam. Narka.